Chodź, chodź, chodź. Chodź tu do góry. Cześć, siemanko. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem nad kanałem. Tu macie z tyłu miejsce, w którym łowiłem. Byłem tam, w przedostatnim odcinku tu łowiłem. Tu po mojej lewej w rogu pojawi się link do tego filmu, jeżeli ktoś nie widział. A idziemy dalej pod mosty kolejowe. Tu już mamy pierwszy przed sobą. No i zaraz ogarniemy, czy pod ten, czy pod drugi pójdziemy. Zaraz się wszystko okaże. Aczkolwiek widzę, że chyba ktoś tu już łowił magnesem. Zaraz wam pokażę czemu. Jak widzicie, jest jakaś stara butla, kuchenka jakaś z butlą wyjęta czy coś. No nie wiem. Zobaczymy. Jakaś puszka leży. Także zaraz zobaczymy, gdzie, czy tu, czy tam porzucamy trochę, zobaczymy, co się wydarzy. Nie mogę się doczekać. Może porzucamy trochę pod jednym, pod drugim. No, kurczę, no ciężko powiedzieć. Zobaczymy na razie. Także pokażę wam, jak to wygląda wszystko. To jest ten drugi most kolejowy, przejazd. Jest w sumie podwójny, więc chyba jeszcze z tyłu jeszcze jeden, po którym auta jeżdżą, no nie wiem. Także tu jest jeden, zaraz wam tak wam pokażę, tu jest, tu macie tamten jeden, tu jest ten drugi, a z tyłu tam dalej był ten, po którym już rzucaliśmy. Także, no nie wiem, porzucamy pierw tutaj z tej strony, pod tym pierwszym, tutaj trochę. I za chwilę pójdziemy pod drugi. Ja się idę szykować i jak coś wyjmę, to od razu wam pokazuję. Także do za chwilę. No słuchajcie, na dzień dobry wrzuciłem, żeby sprawdzić, czy coś przy samym brzegu jest. Już coś złapało. Mam nadzieję, że uda nam się to wyciągnąć. O, coś się ślizga cały czas. Że powolutku, delikatnie. No ale już czuję, że jest coś dużego. Jest coś naprawdę wow, bardzo dużego. Nawet dwie części są. Zobaczymy, czy uda się to do góry wytargać. O kurde, to jest normalnie jak armata jakaś. Może jakaś część od czołgu albo od czegoś. No powiem wam, że takiego startu się tu nie spodziewałem. Wow! No nieźle. Jeszcze jest pełne wody do tego. No wymarzone rozpoczęcie łowienia. Powiem wam, że... Chodźcie, wylejemy to, co tu jest.
Zobaczcie, ile wody tam jeszcze w środku się działo. No nie. No trochę to tu na pewno leżało. O, ale na pewno. O, ale rura. No ogromna jest. Tu chyba ktoś był przede mną, tak jak widzicie, ale i tak nie wyciągnął tego. No normalnie jak armata jakaś. No i jeszcze mam oczywiście kolejóweczka. Jak to kolejóweczka, to musi być jakiś podkład pod śrubę. Podkładzik wrzucimy do wiadra. Dobra, no to nurkujemy dalej tutaj z brzegu i sprawdzamy po kolei. Ja jestem tu kawałek dalej. Rurę wyciągnąłem przy wiaderku, no widzicie, no jestem mniej więcej w połowie tego. I już czuję, że magnes się zaczął robić ciężki. No way, patrzcie, ale pięknie jest. Normalnie, niesamowicie. Jeden rzut i zobaczcie, ile fancików weszło. To jest jakaś taka tyczka jakaś. Nie wiem, tu są jakaś chyba od rury, od czegoś. Tutaj chyba jakaś rura szła albo coś. Tak to wygląda przynajmniej, nie wiem. Co jeszcze mamy? Wkręt, gwóźdź, podkładka. To jest, nie wiem co, no coś starego z tego co widać. Mocno już zasyfione. No i coś, co ja kocham najbardziej z takich miejsc, czyli wielka kolejowa śruba. Śruby są po prostu the best w takim miejscu. Dobra. Haha, to jest to. Nad samą głową, dosłownie powiem może z 2 metry nade mną. Czad. Dobra, nurkuję w dół. No słuchajcie, no jestem 2 metry dalej dosłownie, tak jak widzicie. I już magnes jest ciężki. Już ciężko się przesuwa po dnie. I co mamy? No mamy kolejną śrubę do kompletu. Druga, czyli mamy już parę. Jakieś małe coś. Gwóźdź, pręcik. I nie wiem, co to jest, jakaś kulka, kamień, nie mam pojęcia, co to jest. Ale jest. <laughs> Hej, dobra, słuchajcie, wrzucamy się znowu. No i dobra, ciągniemy coś. Teraz zobaczymy, co tam mamy. O, patrzcie jak się... Widzicie? Tu można zobaczyć moc magnesu. Macie śrubę i to tak przyszło. Kapsel jeszcze na dole łapie, także myślę, że chyba da radę. <laughs> Super, dobra. Pręcik, kapsel. Opa. Odłaź. Trzecia śruba.
A z drugiej strony mamy, co mamy? Mamy podkładkę pod śrubę. No i taki zagięty jakiś pręt. No to nie wiem co to. No i dobra. Lecimy dalej. Lecimy, rzucamy. Powiem wam, że no, rozpoczęło się genialnie. Po prostu przepięknie się rozpoczęło. Jestem mega zadowolony jak na razie. <laughs> Mimo że jestem tu bardzo krótko. No ale jest po prostu super. Ale dobra, nie zanudzam was. Rzut, tu chyba znowu coś mamy. Zaraz zobaczymy, tak mi się przynajmniej wydaje. Jest coś? No jest coś. No chyba kolejne śruby są, po prostu. Tak jest, nawet dwie. Jedna taka. Druga troszkę inna, z kwadratowym, z tym takim 2, 4, 6-obocznym łebkiem. No i jakaś pierdoła jeszcze się złapała. Bliżej niezidentyfikowana, także fajnie, fajnie, dobra, lecę dalej z tym tematem. No i dobra, lecą następne fanty do kolekcji. Zaraz zobaczymy, co tym razem. Tym razem, ojej, taka podkładka jakaś. Podkładka, chyba podkładka. Z jakimiś napisami, z jakimiś cyframi. No i kolejny gwozdek. Gwóźdź. Brand. Nie wiem. Się okaże. No i nie tracimy czasu. Powiem wam, ściągam ten magnes, ściągam. No i jest coś. Jest następny fancik. Teraz nie jest to śruba, ale jest to za to gwóźdź kolejowy. Stary, wielki gwóźdź, taki chyba do podkładów używali. Mocowania podkładów między innymi. Dobra, kolejny fancik do kolekcji. No i lecimy przed siebie. Tak. Bomby w dół. No i mamy następną. Znajdę. A, śruba! <laughs> Kolejna. Mamy śrubę. Proszę bardzo. Mamy nakrętkę, taką dużą, fajną. No i gwóźdź. A teraz czekamy. No. No i nasz Polak okazuje się, że płynie. Znowu Wrocław Szczecin. <laughs> No jest coś, siedzi coś, słuchajcie. Rzuciłem tak praktycznie na sam środek kanału przed siebie. I od razu, jak tylko wpadło, od razu chwycił. Mam nadzieję, że się uda wyciągnąć. Bo no, wydaje mi się, że jest to w miarę ciężkie. Jest to dość ciężkie, coś sporego może być. Teraz zobaczymy z ciekawości. No oby się dało wyjąć, oby się dało wyjąć. No chodź, chodź. Chodź, żebyś tylko nie spadł. No chyba spadło, kurde. Chyba spadło.
Nie, dobra, no ale coś jest. Nie wiem, czy spadło w sumie, czy nie, ale jest na pewno śruba kolejna. Powiem wam, dzisiaj to jest normalnie zakręcony dzień. To jest dzień śruby chyba. I jest kolejna śruba, no po prostu, no nie wierzę, nie wierzę w to, co się tu dzieje dzisiaj z tymi śrubami. Zobaczcie, to jest taka trochę ładniejsza, mniej zasyfiona. No ciekawe, ile uda mi się dzisiaj tu tych śrub wyjąć. Jakaś zgnieciona podkładka albo coś, nie wiem. No i drobnica. Jakieś gwoździki, śrubki. Słuchajcie, mam coś naprawdę wielkiego. Ale... Oj, oj, oj. Powoli, powoli. Spokojnie, nie szarp się, maleńki. No, jest ciężkie. Jest ciężkie, nie będę ukrywał. Nie, no, mówię, że jest takie leciutkie. Jedzie pociąg, jedzie pociąg. No chodź do góry, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jest, mamy to. O! To co łatwiej zdjąć. No to jest druga nakrętka. Pyk. No słuchajcie, po takim wstępnym oczyszczeniu jest to taki kawał wielki złomu z śrubą wkręconą. To jest śruba, tak jak widzicie. Na śrubie jest nakrętka, jest podkładka. No jest po prostu wow. Wow, wow, wow. Było to ciężkie. <laughs> Jej, naprawdę powiem wam, mega giga miejsce. Jest po prostu super. Dobra, rzucamy dalej. No powiem wam, kochani, że jest kolejna spora rzecz. Normalnie mam wrażenie, wiecie co, że tak dosłownie z 2-3 metry od brzegu jest taka kieszeń jakby w ziemi, gdzie to wszystko wpada. Wow! A, maczuga. Normalnie maczuga. Maczuga Herkulesa. Zobaczcie. No ale wielkie. Jakiś pręt, śruba jakby taka duża z dwoma nakrętkami na końcach. No i dobra, ciągniemy następne znajdy. Co tu mamy? Co tu mamy? To jest... Dobra, już widzę. Podkładka ze śrubą tym razem. Nie sama śruba, tylko podkładka taka. Podkładka, krótka śruba. No i druga podkładka. Fajnie, fajnie. No i gwóźdź się jeszcze trafił. A jeszcze jedna śrubka, wkręt jakiś taki. Następne fanciki w dniu dzisiejszym.
No i co my tu mamy? Mamy taki kawał blachy. Gwóźdź. Podkładka, taka sprężynowa, płaska podkładka. Jakiś śmieciuch. No i przed chwilą wyjąłem jeszcze 4 gwoździki i taką małą kwadratową podkładeczkę. Dobra, idzie kolejna porcja kolejowych fantów. <laughs> Jest następna śruba. Wyrzucimy tam muszelki z powrotem do wody. Jest śruba. Jest taki wielki gwóźdź. Podkładka. No i coś takiego. Nie wiem, co to jest. Ani to śruba, ani to gwóźdź. Jakiś taki bolec, nie wiem. Blokada może jakaś taka. No nie wiem. No i następna śruba. Razem z nakrętką. Nakrętka i śruba. O, proszę bardzo. Cyk, cyk. I miałem tutaj coś ciężkiego przed sobą. A muszę zobaczyć, czy dam radę to wyjąć. Teraz mamy chyba więcej drobnicy. Albo i nie. Że jest kawałek czegoś. A, no i to coś fajnego. Coś ciekawego. Tak to wygląda. Ale nie wiem, co to jest. O, chodź, chodź, chodź. Chodź tu do góry. Kurde, lina mi się jeszcze splątała. Oj, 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 jakie to jest wielkie. O, ale ciężkie. Wow. No powiem wam, że jest to coś. Nie wiem, co to jest, ale jest. Jest ogromne. O, ogromne i ciężkie. Dwa razy dłuższe prawie niż ta rura. No ładnie, ładnie. Jej, super. Płynie następna barka, ale my zdążymy jeszcze coś tu przy brzegu poszukać i będziemy się zaraz zbierać, bo się robi ciemno. A chciałbym wam wszystko w dniu dzisiejszym pokazać, bo po prostu niesamowicie tu jest. Ja tu na pewno wrócę na 100%. Mamy coś, mamy kolejną rzecz, kolejne rzeczy. Nie jest jedna rzecz, to nie jest jedna rzecz. Pięknie, no miejsce jest po prostu cudowne, naprawdę, mówię wam. Także tak to wygląda z jednej strony, a tak z drugiej. Czyli podkładka, kawałek podkładki sprężynowej. Wiadro z tyłu akurat. Kolejna nakrętka. A powiem wam, że to ciężkie, żeby tak to sobie trzymać. Jakaś śrubka mała, z gałązka, to nie nasze. Gwoździk.
Coś. Śmieciuchy. No i z drugiej strony mamy, patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Też? Nie. 5 gwoździ. Proszę bardzo. No i po raz kolejny śrubę z nakrętką, z podkładką tą sprężynową i z... To też chyba jest podkładka, to duża. Także drugie do kompletu. Do pary. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy na podsumowaniu dzisiejszego wypadu. Był kozacki. Po prostu był kozacki. Nie potrafię opisać tego, co po prostu dzisiaj tu wydarzyło. Liczyłem na spokojne popołudnie, bez jakichś tam wielkich rewelacji. A jest zupełnie inaczej. Pokażę wam wszystko po kolei. Poczynając od fantów dnia, jeżeli chodzi o wielkość, to mamy tą naszą wielką rurę stojącą. Mamy to coś długiego, nie wiem, czy to jest jakiś ala wieszak, czy coś. Ma takie, wam pokażę oczko. I takie jakby wieszaki są na tym. Nie mam pojęcia, co to jest. Kolejna długa śruba. Pręcik jakiś. To były fanty dnia, jeżeli chodzi o wielkość. Jeżeli chodzi o ilość, no to sorry, ale jednak śruby w dniu dzisiejszym wygrywają wszystko, biją na łeb. Mamy, patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 śrub. Plus dwie tu wkręcone jeszcze w tych cudach. No po prostu nie liczyłem na to, nie liczyłem na tyle fajnych rzeczy. No kolejówka jest stąd niesamowita, naprawdę. No ale dobra, pokażę wam dalej, co tu jeszcze jest. Tu mamy nakrętki z podkładkami. Że tak, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć podkładek. Sześć nakrętek, przepraszam bardzo. Jedną taką nakrętkę mamy z kawałkiem śruby. Trzy takie podkładki sprężynowe. Takie wielkie cudo. Również ze śrubą. Nie mam pojęcia, co to. No pewnie coś od, część jakaś od przejazdu kolejowego, no, co może być innego przecież. No ale nie wiem, zobaczcie, no jest śruba z nakrętką, jest podkładka sprężynowa i kawałek. No nie jest to szyna na pewno. Jakieś może wzmocnienie do szyn albo do czegoś, do torów, nie mam pojęcia. Tak to wygląda. Z ciekawych takich rzeczy, które mnie dzisiaj zainteresowały, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, co to może być, to jest takie cudo. Takie jakby te z czymś na dole. Nie wiem, co to jest. Tak to wygląda. No i taki bolec, domyślam się, że jest pewnie do jakiejś blokady, wkładało się w jakąś dziurę na przykład, czy coś się coś blokowało.
No i tu jest jeszcze drobnica, także małe podkładki jakieś, jakiś tam drut zawinięty, kawałki popękane. No i w wiadrze to co mamy, to w wiadrze mamy gwoździe. Mam nadzieję, że będzie je widać. Tak to wygląda. Jest kupa gwoździ, jakichś tam kawałków. Bliżej, to są obiekty bliżej niezidentyfikowane, że tak to powiem. <laughs> Także tak to wygląda wszystko. Jeszcze raz taki przelot nad całością zrobimy. To są te nasze dzisiejsze fanty. Ja na dzisiaj będę kończył. No było naprawdę super. Powiem wam, że naprawdę miejsce jest mega fajne. Ciche, spokojne. Z dużą ilością fantów, tak jak widzicie. Wrócę tu na pewno, wrócę, oj wrócę, będę czyścił dalej to miejsce, żeby zobaczyć, co tu jeszcze można osiągnąć stąd. Jeszcze raz wielkie dzięki, że ze mną byliście, dzięki, że to oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Postaram się znajdywać coraz więcej takich fajnych miejsc, żeby było dużo fantów, dużo ciekawych rzeczy, żeby coś się działo. Trzymajcie się. Do następnego, hej.